Cześć, ja jestem piatas5, witam was w kolejnym odcinku customa. Zaczniemy z szafy, nie wiem czemu, tak sobie wybrałem taki moment akurat. Wtedy się... Aha, moment. Zaraz, zaraz będzie mi widać. Lecę. O, źle zrobiłem. Aj, no nie, no trzeba być... Aż. Po cholerę wylazłem z tej szafy. Trzeba było siedzieć w środku i się nie ruszać. A, w każdym razie witam was bardzo serdecznie. Kontynuujemy tamtego O. I baja. Kontynuujemy Black Death, czyli Czarna Śmierć. Sorry. Jestem od jogurtu pieprz. Czyli tak, kontynuujemy Czarną Śmierć. Tak, wtedy mieliśmy tak... A, ja zapomniałem o tym. A, fuck. O. Coś mi się tnie. Nie wiem, czy to jest kwestia... Może mam coś włączone w tle, czy co? W każdym razie lecimy z tym koksem. Dobra. I to jest ten moment, w którym polegli. Tnie się. Szybko. Skrzynki. Wy! Otwieraj! O, fuck, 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 zamykaj. A, jest, idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej. Biegnij, biegnij, biegnij. O, jest, jest, jest. A, ale się wkurzę, jak to będzie koniec customa. A, o, czyżby?
I made it. I made it.
O, o. O, <laughs> 2 minuty. Ajajajajaj. Zajebisty custom, polecam. No słuchajcie, co ja będę się rozkliwiał, pojedziemy kolejnego customa, no co? Jazda. The end. Motherfuckers. Chciałbym ogarnąć to zacinanie się, ale.
A, palić to. Custom, pojedziemy z Sudden Fear. Bez opisu, bo pff. O, to mi się podoba. Od samego początku mówią, co należy zrobić. Tak jest, czyli grać w nocy, wyłączyć wszystkie światła i nosić słuchawki. Oh my god, co to będzie za porażka. Ach. Nie mogę włączyć wszystkich świateł, bo nie będziecie mnie widzieć. O, chyba się nie tnie. Ale mam lampę na samo wejście, więc jest dobrze. No i słuchajcie. A what the What the Mindfuck. Słuchajcie, spotkamy się za chwilkę, muszę ogarnąć, żeby to się nie cięło, bo naprawdę mam problem z tym tutaj coś dzisiaj. Ajajajaj. Dobra, także zobaczymy się za chwileczkę. Kurde, porażka trochę. Dobra, zaraz wracam. Dobra, jestem z powrotem. Mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. Zmieniłem sobie na 40 klatek, nie na 30, bo ogarnia mi gra 60, a Fraps mi to zmniejsza do 30, więc nie widzę w tym sensu. Także pojedziemy jeszcze raz. Jest continue nawet, brawo, jestem zadowolony. Podejrzewam, że wyjdzie nieco dłuższy. O, bardzo fajnie. No, jest o wiele lepiej, naprawdę. Polecam nagrywanie na 40. Dead Space'a na 50 nagrywam, więc jest jeszcze lepiej, ale... O, co to było? Jest ktoś w domu? Halo, halo, halo. A i tak zwalnia. Trudno. O, what the fuck? Co jest do diabła? O fucking shit, co jest grane, kurde? Myślałem, że etap z szafą mam ze sobą. Jeszcze mnie takie rzeczy straszą, no wiecie, chudy byk. Dużo oleju. Kurde, ktoś sapie za mną. Ach, to ty, mama, ja myślałem, nie strasz mnie. <laughs> O, to będzie masakryczne, co podejrzewam. Ale spoko, mamy dużo oleju, więc mogę sobie używać lampy ile chcę. Mam jakiś klucz czy coś? Nie. Czyli to nie będzie takie proste. O. Boże. Ile jumpscarów. Beczki coś ukrywają. Nie podoba mi się to. Ale mamy klucz, to możemy klucz O, no racja, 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 racja. Hehehe. Klucz do bramy, mam nadzieję. Oczywiście. Okej. Aha. <laughs> Super. Olej, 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 olej się przyda zawsze. Długie korytarze. Ach. Wiedziałem. Wiedziałem. Nie, tego już jest za wiele. Ledwo wszedłem, już jest masakra. Kurde, widzę takie przelatujące... Nie ze mną takie numery. Ach, szkoda. Nie ze mną takie numery.
No dobra, mam coś zrobić, ale co? Nie wiem dokładnie o co chodzi. Dobra, nic tu nie ma. Nie wiem, po co tu wchodziłem. Aha. Pff, głupota trochę, ale dobra. Idziemy na górę. Idziemy na... O, kupa oleju. A, ho, ho, ho. To musiało boleć. A, nie bez... Co takie walenie słyszę? Nie bez powodu jest tutaj szafa. O, fucking shit. Przez ciebie nie mogę otworzyć szuflady. Ach, come on. Ach. <laughs> Teleporting naked guys. Zajebiste. Dobra, po co ja wchodzę do pomieszczeń, w których i tak nic nie ma? Oprócz coraz większej... Czyli coś tu musi być, skoro tu mi kazali wejść. O. Nie. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Tam są drzwi zamknięte, klucza żadnego nie mam. Trzeba by się nad tym głębiej zastanowić. Co? Wow! No, myślałem, że to są te schody, co... Ach, tamte schody są tam dalej. Pomyliły mi się schody. Pff, ale lipa. Ach. Oj, spadnę, spadnę. Au! Fuck, shit. No biegnij! O, no już po mnie. A, byłem tak blisko. Ale lipa. O Boże, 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 Boże. Gdzie ja teraz jestem? <laughs> Gdzie ja jestem? Dobra, to tam już jest otwarte. To tam nie muszę wracać.
Rozwalił mnie niewidzialny potwór. Jakaś kurcza masakra. On jest jednorazowy chyba. Dobra, ważne, że mogę tutaj wejść. Będzie potwór? No nie. Znaczy potwór, mówię, ten nie, nagi koleś, co wyskakuje nagle z... Ale nie było. Klucz. O, miejmy nadzieję, że się stąd szybko O, fuck. Co jest? Custom nazywa się Nagły Strach. Jak teraz coś mi wyskoczy, to będzie jazda. Bo niby jestem przygotowany, ale tak nie do końca. O! Nie było tak źle, nie? Ale nadal słyszę przesłuch zbliżny. Znaczy... Efekty przesłuchu zbliżnego. O! Nie ma się czego obawiać. Ten custom wcale nie... Ten custom wcale nie jest straszny. Wręcz przeciwnie, ten custom jest przyjemny, śmieszny, jak podejdę do tego, to się to szybko otworzy, wyskoczy potwór, bla bla bla. O, jednak nie. What the fuck? Widzicie ten napis?
Koleś napisał insert jumpscare here. Co oznacza dosłownie wstawić tutaj jumpscare, czyli zrobił tak. O, ty przychlaście pierdzielony. O, już myślałem, że jaja robi, już zapomniał. O. Myślałem, że zapomniał wstawić jumpscare'a jakiegoś i śmiać mi się chciało na początku, bo mówię, pewnie sobie wstawił napis, żeby jak robił tą mapkę, tworzył wszystko, żeby sobie pamiętał, żeby tu wstawić coś, tak? Ale to samo w sobie było już straszne, że tam był ten napis. Okazało się potem, że nie zapomniał wcale wstawić jumpscare'a, tylko mnie zrobił w konia. Ach. Masakryczne. Dobra, słuchajcie, to było na tyle. Dwa customki. Dzisiaj będę nagrywał jeszcze jednego. Także komentujcie, subskrybujcie, kciuków w górę nie żałujcie. Było przerażająco, tragicznie. Ech. I do zobaczenia w kolejnym customie. Na razie.